Stolica Polski Ewa Uchyta WNP Z najdalszych Krain na Każdy Wspomnienia tu śle Więc Chociaż będę daleko Gdy Rosję ci Na zawsze Będę pamiętał Sami przegramy, już nie mało tyle. Kochałem Cię w i w pierwszej też. Krakowia i jej barwy nie. Krakowio, po prostu kocham Cię. Krakowia, tu bardziej Tam, że jestem z Krakowa, pamiętam wiwa kłopotli, pamiętam też świetne słowa i nie zajęcie na szczyt! Józef Hiliczy, a już definitywnie na pożegnanie jest zapowiadana akcja od naszego sponsora strategicznego z Łapumy. Ja tylko poczekajcie, ja tylko zejdę.